Odświętnie ubrani, z niecierpliwością najmłodsi mieszkańcy gminy Stara Biała oczekiwali wyjątkowego gościa, a gdy tylko się pojawił, były uśmiechy, wiersze, piosenki. Wszystko dla świętego Mikołaja. A ten słuchał, rozmawiał, odpowiadał na każde pytanie, ale co najważniejsze, rozdawał prezenty, bo to przecież na nie czekały dzieci, a ich marzenia i lista prezentów robi wrażenie.
Cześć! Nie słyszę. Dzień dobry, dzień dobry. Czy ja tu mogę usiąść? Tak! To dla mnie? Tak! Na pewno?
O, to ja stary usiądę. O. No nie ma się co śmiać, to już będziecie starzy.
Zgadzam się, Mikołaj, no, rok temu był młodszy.
Już Mikołaj przyszedł do nas, przyniósł z sobą wielki wór, zaczarował świat dookoła, uśmiech dzieciom daje tu. Mikołaju, Mikołaju, powiedz, co dziś dla nas masz. My dla ciebie, Mikołaju, mamy uśmiechniętą twarz. Mikołaju, Mikołaju, powiedz, co dziś dla nas masz. My dla ciebie, Mikołaju, mamy uśmiechniętą twarz.
Konsolę. A dlaczego? Bo lubię grać. Zabawka. A skąd ją masz? Od Mikołaja. Lalki Rainbow High. Takie klocki, gdzie są babeczki i bez instrukcji.
Przybył tu saniami, zjawił się znienacka, jest już razem z nami. Dlatego skacz, skacz, skacz dla niego, kręć się, kręć kolego, ręce W górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór. Skacz, skacz, skacz dla niego, kręć się, kręć kolego, ręce w górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór. Skacz, skacz, skacz dla niego, kręć się, kręć kolego, ręce w górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór.
Sobie życzę na święta dostać toaletkę, Lego Friends i jeszcze długopis 3D. Furby takiego misia twardego, który się nim opiekuje, jak jakaś dziewczynka albo chłopiec i mu daje codziennie jeść, a jak on nie będzie się nimi opiekował nikt przez 3 tygodnie, to on umrze i nie będzie działał. Ja bym chciała dostać zegarek i bym chciała też dostać konia na patyku.
W tym wyjątkowym dniu Mikołaj rozdał ponad 350 paczek przedszkolakom z terenu gminy Stara Biała.
Pomachamy ci rączkami, kółeczka zrobimy i poślemy ci całuski, wszyscy zatańczymy. Pomachamy ci rączkami, kółeczka zrobimy i poślemy ci całuski, wszyscy zatańczymy.
Przedświąteczne spotkanie było również okazją do złożenia życzeń. O tym pamiętały dzieci.
Wesołych świąt. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Żeby renifery nie były chore.
Cały rok Mikołaju Święty, cały rok nie było cię. Teraz szok, Mikołaju Święty, tupią nam z radości.
Już można kupić bilety na kolędowanie, które 11 stycznia odbędzie się w hali w Maszewie Dużym. Kolędowe spotkanie to gminna tradycja.
Zaprosiliśmy harcerski zespół pieśni i tańca Dzieci Płocka.
I oprócz oczywiście zaśpiewanych kolęd, obrządku w ogóle kolędowania, będzie można również zobaczyć trochę tańców ludowych, ale na koniec przewidujemy, chcemy wydrukować teksty kolęd i liczymy na wspólne śpiewanie. Każdy dostanie do ręki tą teksty kolęd, więc myślę, że nie powinno być problemu. Chodzi o samą tradycję wspólnego śpiewania, wspólnego kolędowania. Tak więc serdecznie wszystkich zapraszamy. To jest sobota, 11 stycznia o godzinie 17 rozpoczynamy. Szanowni Państwo, ja specjalnie tu mam jakby bilet. Bilet, co widać, jest ładny. 10 zł kosztuje. Tak naprawdę symboliczna kwota jest tylko po to, abyśmy my mieli kontrolę nad ilością osób, które są na sali, bo taki jest wymóg i myślę, że każdego będzie stać. I serdecznie zapraszamy, bo będzie to świetna na pewno zabawa i przede wszystkim wspaniała świąteczna tradycja.
Bilety można kupić w siedzibie Gokisu na hali w Maszewie Dużym, w siedzibie Zespołu Dzieci Płocka przy Jachowicza, w sklepie sportowym Dagna w Tigerze, w Pokisie i w sklepie muzycznym na Królewieckiej.